Ja mam do pana pytanie w sprawie, w sprawie pomocy państwa dla, nie, nie potrafię tego określić, dla mniejszych miast. Yy, To jakby na przykład w kwestii Janosikowego, jaki pan ma stosunek? Czy jest pan za tym, aby większe miasta, no niekoniecznie większe, które dobrze zarabiają, które dobrze pracują na siebie, ze swojej ciężkiej pracy mają pomagać tym miastom, które są biedniejsze, niekoniecznie dlatego, że mają gorsze warunki, tylko na przykład są y, źle, źle wprowadzone, mają źle, złych włodarzy. I czy mamy czy taki system jak na przykład janosikowy, bo może są tam jakieś inne jeszcze systemy, tylko akurat mi janosikowe przyszło do głowy, czy jest pan za takim systemem?
Ja muszę pana zmartwić. Im większe miasto, to bardziej zadłużone. I tutaj w zasadzie nakładanie na nich takich kar jak janosikowe to może prowadzić do coraz większych tarapatów. Wie pan dobrze, że yy, województwo mazowieckie, które uważalibyśmy za dość bogate, bo tam Warszawa, tak, no, no to oni twierdzą, że oni z powodu janosikowego no, zbankrutowali. Ja uważam, że nie możemy dzielić biedy. Trzeba znaleźć źródło bogactwa. Ale Polska nigdy nie będzie bogatym krajem, jeżeli każde miasto, większe lub mniejsze, będzie oplecione siecią zagranicznych sieci handlowych, hipermarketów, które wypierają rodzime kupiectwo, rodzime rzemiosło, rodzime usługi. Polska stała się krajem, który jest skolonizowany gospodarczo. Tutaj jest mnóstwo sieci handlowych, jak ja jeżdżę po Polsce, te same wszędzie, z różną intensywnością. Ale ja nigdzie za granicą nie widziałem polskiej sieci handlowej. I to nie jest żadna miara naszego sukcesu, tylko naszego upadku. Bo oddanie handlu w obce ręce, oddanie ziemi w obce ręce, oddanie przemysłu w obce ręce to jest akt zdrady, tak mówił Hipolit Cegielski, czyli człowiek, który miał prawo takich ocen dokonywać. Nie będziemy bogaci, gdy nasz majątek, naszą gospodarkę oddajemy obcym, którzy, go, którzy się na naszej, na naszej pracy, właśnie naszym potencjale gospodarczym bogacą, a konkretny pieniądz wywożą do swoich ojczyzn. Dlatego też uważam, że trzeba doprowadzić do sytuacji, że to Polacy będą gospodarzami w własnym kraju. Między innymi likwidacja ZUS-u spowoduje to, że w zasadzie każdy będzie mógł prowadzić jakąś firmę, każdy będzie mógł się bogacić, a myślę, że takie wielkie inwestycje państwowe jak infrastruktura to właśnie powinny być na poziomie niejednokrotnie centralnym realizowane, bo Dla mnie paradoksem jest to, że podróżując po Polsce, to widzę, że z miasta A do miasta B, prawda, jadąc, to jadę głównie jednym pasem, jedną drogą, czyli jedzie tam czterdzieści albo pięćdziesiąt na godzinę, jeszcze są rada-, fotoradary. A kilkakrotnie po drodze mijamy takie, wiecie, estakady, obwodnice, takie zawijasy drogowe, tam się już jedzie sto trzydzieści, a potem znowu się stoi w korkach. Świadczy to o tym, że te pieniądze na infrastrukturę były źle wydane, bo trzeba było dołożyć po jednym pasie ruchu, żeby całą drogę przejeżdżać śmiało, a nie inwestować lokalnie. A to właśnie samorządy spowodowały, zwłaszcza wojewódzkie, że gdzieniegdzie fundowano sobie lotnisko, tak jak pod Lublinem w Świdniku, gdzie to do czterech miast tylko się lata, czyli nigdzie nie można polecieć. Fundowano sobie te, wiecie, takie miejscowe akwaparki, różne rozrywki, a nie zadbano o to, że można było koleją dojechać gdziekolwiek. Ja na przykład nie mam żadnej możliwości dojechać z Lublina, z Lublina do, do Łodzi, żadnej. Dzisiaj autobusem musiałem jechać, pociągiem nie ma szans. Można co najmniej dwie przesiadki mieć, to przez Warszawę, czyli Polska to jest taki dziwny kraj, że żeby dojechać szybciej, to trzeba pojechać dalej. To, to świadczy o tym, że jesteśmy źle rządzeni, że te pieniądze są marnowane. I ręczę panu, że im większe miasto, to ma większe problemy, dlatego trzeba uruchomić przede wszystkim inicjatywę taką, żeby zwykli ludzie i ich przedstawiciele polityczni w samorządach mogli realizować własne projekty polityczne, a polityka państwa nie może doprowadzać do kolonizacji. Bo ja widziałem też na Węgrzech, jak byłem, te same hipermarkety co w Polsce, też oplecione nawet najmniejsze miasteczka taką siecią. Tylko że tam trafił się premier, który powiedział, że będą płacić podatek obrotowy. Podatek obrotowy zostaje na miejscu i wpływa na bogactwo kraju, w którym ten pieniądz jest uzyskiwany. I ręczę, że w Polsce trzeba tak zrobić. Ja to zrobię.
Jak się odniesie pan do pomysłu prywatyzacji lasów państwowych i by pieniądze z licytacji za te lasy zostały wydane Żydom jako odszkodowania wojenne?
Ten problem już pojawił się, no dobrze licząc, chyba z dziesięć lat temu. Wtedy to już, gdy pierwsze informacje były na ten temat, w Lublinie zorganizowaliśmy pierwszą taką pikietę w tej sprawie. Ja powiedziałem jasno, nikomu się nie należą żadne pieniądze za majątek utracony w czasie drugiej wojny światowej w Polsce, ponieważ Polska nie okupowała innego państwa, tylko sama była okupowana. I to Pola-, Polska powinna wystąpić do rządu Niemiec i Rosji o odszkodowania za zrabowane majątki żydowskie, bo ci Żydzi byli polskimi obywatelami. Jeżeli stracili na rzecz trzeciej Rzeszy i Związku Radzieckiego, to te pieniądze powinni wypła-, wypł-, wypłacić Berlin i Moskwa nam, nam, bo my nie jesteśmy żadnymi rasistami, co to uważają, że trzeba dzielić obywateli według, prawda, przynależności religijnej czy etnicznej. Byli polscy obywatele i te pieniądze należą się nam, budżetowi polskiego państwa dzisiaj, i to jest też odpowiedź na pańskie pytanie. Dlatego Niemcy i Ruscy niech płacą, No a że nie zapłacą, to pewne, bo Polska jest słabym państwem. Na pewno te pieniądze nie należą się żadnym finansistom nowojorskim, którzy teraz przypomnieli sobie, że są Żydami. Na pewno nie należą się od, od nas, od Polaków, bo my żadnych majątków nikomu nie zabieraliśmy. Wręcz przeciwnie, Polska była pierwszym krajem, ha, w zasadzie jedynym, który stanął w obronie wszystkich swoich obywateli, niezależnie od ich przynależności religijnej czy narodowej.
Panie Marianie, z Lubelskiego mieszkam w Dęblinie i tam na jednostce stoi na straży Konsalnet. Co pan sądzi o stosowaniu wolnorynkowości w wojsku?
Ja panu powiem, że w Lublinie jest jeszcze gorzej, bo w Lublinie nie ma żadnych żołnierzy, a jest za to firma ochroniarska, która pilnuje jednostki. <laughs> Czyli widać, że te łajdaki rozbroiły kraj dokładnie do zera. Nie ma wojska. Te dwa procent budżetu, które to się mówi, że idzie na wojsko i tak dużo, to w ramach tych dwóch procent to, są, to połowa idzie na, na świadczenia socjalne dla byłych wojskowych, często tych komunistycznych, bo oni nie są obsługiwani przez ZUS. Czyli tam nie ma żadnych pieniędzy na zbrojenie, nie ma żadnych pieniędzy na armię. To są żarty. Trzeba właśnie armię odbudować. Odbudować armię zawodową, nie wypuszczać do cywila tych zawodowych szeregowców, których się po dwunastu latach służby odsyła właśnie na, na zieloną trawkę. Trzeba wzmocnić siły obronne, trzeba wreszcie szkolić jak najszersze grupy, zwłaszcza młodych ludzi w sprawach związanych z obronnością. I zresztą Ruch Narodowy robi tak w, w ramach tych sokolich drużyn polowych. Są szkoleni młodzi ludzie, którzy mają to ochotę. W ramach obowiązku szkolnego też powinni przeszkolenie z obronności, z posługiwania się bronią. I myślę, że mamy wielkie zadanie do wykonania, bo mimo że dużo się mówi, pokazuje jakieś defilady Bronisława Komorowskiego w otoczeniu generałów, to jednak w obliczu tego, że zbliża się wojna, i trzeba sobie powiedzieć wprost, Polska, Polska jest teraz w fatalnej sytuacji, bo jesteśmy wysyłani na wojnę, nie mając armii. I uważam, że scenariusz z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku może się powtórzyć i to z o wiele bardziej tragicznymi konsekwencjami dla nas. W tamtym tygodniu miałem taki wywiad z trójką takich młodych ludzi, które, że tak powiem, takie poglądy platformerskie mieli. I, i zadają mi pytanie, no to co robić w sprawie Ukrainy? Ja mówię, nic nie robić, bo nie mamy armii. No ale jak to? No oni walczą o wolność. Mówię, no to dobrze, ale o czyją wolność? No o swoją. No to kto im broni walczyć o swoją wolność? Niech se walczą ile, ile, ile dusza zapragnie, daj im Boże zdrowie. Tylko co nam do tego, tak? No ale, no to pomóżmy im. No ja mówię, no ale czym? Co ja pojadę i tam co, powiem ruskim, wy sukinsyny patrzą won, to za mało, tak się nie da, to trzeba mieć czym wojować, a nie mordą kłapać, tak?
No to ta dziewczyna mnie dalej naciska, mówi, no ale to co, mamy stać z boku, przecież tam takie nieszczęście. Ja mówię, no to tak. Czy wierzy pani, że dzisiejsza Polska jest w, w stanie pobić Rosję? To się tak zastanowiła, no nie. Ja mówię, no to źle, ja bym wolał, żebyśmy mogli dać im łupnia raz na zawsze i był spokój. Niech ich cholera weźmie. No ale nie. Ja mówię, no to jak my nie możemy ich pokonać, to znaczy, że oni mogą pokonać nas, tak? A no to chwila zastanowienia, odłożyła długopis, taka refleksja. Aha, mówię, wie pani, to nie ma żartów. W wojnie ktoś musi wygrać, a ktoś przegrywa. To nie jest tak, że sobie o piętnastej powiemy koniec wojny, jedziemy do domu. Najgorszy zacznie właśnie po obiedzie, jak oni tu wjadą. No to chwila refleksji. Ja mówię tak, nie mówcie o, o tym, że będziemy wojować, jak nie mamy czym. Bo z kim to zawsze można wojować, tylko trzeba mieć czym, a polskie państwo jest całkowicie rozbrojone. Ja nie będę ryzykował konfliktu zbrojnego, tylko po to, że mówię, znowu przyszły jakieś Sowiety i gwałciły polskie dziewczyny. Tak nie będzie. I wbijcie sobie do głupich łbów, że jak się nie ma dwustu tysięcy porządnych żołnierzy, się nie mówi o wojnie nawet, się nie mówi. No to wtedy ten wywiad nabrał już trochę inny ton, przestali notować, zaczęli myśleć. I tak trzeba ludziom przemawiać, że jestem zwolennikiem polskiego, polskiej armii, polskiego zbrojenia się, wchodzenia w solidne sojusze. NATO jak ma rzeczywiście być z nami w sojuszu, jak chce korzystać z tego, że my się narażamy, to my, a nie NATO się naraża teraz. Niech dają solidną broń, jakieś tam przestarzałe samoloty, które bez przerwy się remontuje. Wtedy możemy myśleć o wojowaniu.
Ja mam pytanie w sprawie katastrofy smoleńskiej, bo teraz się zbliża wielkimi krokami piąta rocznica. I chciałbym się pana zapytać, gdyby pan został prezydentem, jaką by pan przyjął strategię w całkowitym wyjaśnieniu tej, tej katastrofy, no bo to, co teraz mamy, te wiadomości, no to no sami wiemy, no co, co, to, co to są za wyjaśnienia. I jaką by pan przyjął strategię w tej wyjaśnieniu, a zwłaszcza w, w sprowadzeniu wraku do Polski, no bo jednak y, wrak leży w terenie kraju, który je, jest, no nie wiem, no być może i wrogim kraju, no, no mówmy, mówmy szczerze, wrogim kraju. Jaką by pan strategię przyjął, aby ten wrak sprowadzić do Polski?
Ja już pięć lat temu mówiłem, że, że ta sprawa będzie się ślimaczyć i będzie się z nami ciągnęła nie pięć lat, nie dziesięć, ale kilkadziesiąt. I że wrak wróci do Polski wtedy, gdy będą na nim takie ślady, jakie chce pan Putin, żeby na nim były. Czyli to jest w zasadzie jedyny, jedyny człowiek, który ma w ręku wszystkie narzędzia, żeby dalej rozgrywać tę sprawę. I to robi. Smutne jest to, że minęło pięć lat i ja, i ani nikt więcej nie, nie poznał prawdy. Tylko ja nie szukał prawdy tam, gdzie ta prawda może być zmanipulowana.
To wiadomo, że Rosja nam prawdy nie powie. Nasi urzędnicy nam prawdy nie powiedzą, bo często są też współwinni nie samej katastrofy, ale doprowadzenia do niej, tworzenia określonego klimatu. Ja bym przede wszystkim zwrócił się do rządu Stanów Zjednoczonych, bo w końcu żyjemy w czasach, wiecie, satelitów. To, że my tutaj stoimy, to, to też ktoś to widzi. Ja nie wierzę w to, że samego faktu katastrofy nie zarejestrowały sputniki amerykańskie, że nie znają prawdy. Wiem, że ta prawda tam jest. Jeżeli Amerykanie dalej chcą z nami się przyjaźnić, tak jak mówią, to powinni zrobić jakiś krok w dobrą stronę. Przede wszystkim to oni powinni powiedzieć, jaka jest prawda, ale obawiam się, że oni nie mają ochoty zadrzeć z Putinem, bo sprawa ukraińska jest rozgrywana w sposób cyniczny i my w zasadzie już jesteśmy jej ofiarą. Ale ja bym chciał poznać tę prawdę i liczę na to, że ta prawda kiedyś nas dotrze, bo liczę na to, że kiedyś w Ameryce będzie znowu prezydentem ktoś taki jak Ronald Reagan, a nie jak Obama. I że Stany Zjednoczone otrząsną się z tej swojej, z tej głupoty, z tego regresu cywilizacyjnego. Także myślę, że tam powinniśmy szukać prawdy, bo wie pan, w dzisiejszych czasach to, to tę prawdę łatwo jest podać.
Kogo pan uważa za naszych sojuszników i kogo pan nie uważa, a nasz obecny rząd uważa za sojuszników? Wiadomo, przyszedł tu temat właśnie Ameryki, do której są obecnie wizy. Jest też temat Unii Europejskiej, która jest tylko trzecią Rzeszą w innej, w innej otoczce. Ja bym się na przykład odniósł właśnie do mm, współpracy z Jobbikiem, tak bardziej, albo chociażby tego, co pan powiedział o Piłsudskim. Piłsudski miał taką piękną, miał taki piękny sen, który się nazywał Międzymorzem. Była to teoria zakładająca o tym, żeby Polska była tak jak najlepiej od morza do morza. Właśnie dlatego było to Międzymorze. Było to coś a la organizacja zrzeszająca państwa, ale nie przy utracie suwerenności. Było już to prowadzone właśnie w stanie międzywojennym. Wybuch drugiej wojny światowej pokrzyżował te plany. Potem sowietyzacja znowu pokrzyżowała plany, a następnie Unia Europejska. Jakby się pan do tego odniósł?
Oczywiście ten projekt wprowadzenia Polski w orbitę wpływów Rosji, wówczas radzieckiej, no, życie zweryfikowało na nie. Polacy nigdy nie pogodzili się z uzależnieniem od, od Rosji, zwłaszcza sowieckiej. Zresztą ten projekt po prostu zbankrutował ekonomicznie. Z drugiej strony jesteśmy cynicznie traktowani w Unii Europejskiej, czyli widzicie Państwo, że nawet polscy kierowcy są uważani za durniów, bo rządy Francji i Niemiec każą im płacić takie kwoty za godzinę pracy na swoim terenie, że żadna polska firma transportowa tego nie udźwignie. Czyli ten projekt polityczny Unia Europejska w zasadzie odnosi same, same korzyści z tego, że Polska w niej jest, natomiast Polska ponosi wiele strat. Czyli ten projekt polityczny trzeba uznać za Już za chylący się ku upadkowi. Zwłaszcza że nie ma żadnej solidarności europejskiej w zetknięciu właśnie z kwestią wojny na wschodzie. Wszyscy, kto może, to spróbują dalej z Putinem robić dobre interesy. Jedyne, co tam co, co zrobią, to wydają oświadczenia groźne, a Polskę pchają ku wojnie. Dlatego ja uważam, że Polska jako naturalny lider regionalny powinna jednak zainteresować współpracą państwa regionu, które mają te same problemy. Węgry oczywiście w pierwszej kolejności, bo tam się okazało, że naród wcale nie duży, wcale nie jakiś silny, potrafi realizować swój interes narodowy. I to pokazali. Ja byłem piętnastego marca w Budapeszcie na święcie Jobbiku, tam mogłem przemawiać, bardzo ciepło przyjęli to, co mówiłem, a złożyłem taką propozycję polityczną, że państwa regionu wreszcie zaczęły współpracować, a nie oglądały się na Moskwę czy, czy Berlin. Inaczej będą na tym tracić. Oczywiście jest jeszcze sprawa dla nas ważna, taka jak Białoruś. Ja uważam, że dopóki tam rządzi prezydent Łukaszenka, tam jest z kim gadać. On jest bardzo zainteresowany w tym, żeby nie, żeby nie stracić swojego państwa. On może stracić swoje państwo na rzecz, na rzecz Moskwy właśnie. A tu się przedstawia w Polsce to, że to Białoruś to jest takie jakieś prorosyjskie i tam Putin wszystko może. Nieprawda, bo dwukrotnie właśnie zakręcano kurek z gazem Białorusi i za każdym razem pojechała walizka dolarów do Moskwy i ten kurek trzeba było odkręcić. Czy widać, że Łukaszenka jest jednym z niewielu przywódców europejskich, który zresztą y, zaprasza do Mińska teraz i panią Merkel, i pana Hollande'a, i to, to w Mińsku teraz się realizuje polityka europejska, a nie gdzie indziej. Mimo że był przedstawiany jako marionetka, tak? Dlatego... Tak, tylko Bruksela się interesuje Białorusią w ten sposób, żeby urządzić im taką pomarańczową rewolucję. Po dwóch latach to Białorusini będą mieli dosyć tego, tej wolności i demokracji i tych żydowskich roszczeń i sami wygłosują połączenie z Rosją. My nie możemy do tego dopuścić. Dlatego trzeba natychmiast, jak się uda nam mieć wpływ, jechać do, do Mińska i tam rozmawiać poważnie. I uważam, że tak długo jak, jak Łukaszenka żyje, to powinien mieć zagwarantowane jakieś wiceprezesostwo w tym bycie politycznym takim Międzymorza, o którym mówię, bo on jest gwarantem tego, że Białoruś oddziela resztę tego towarzystwa od Rosji, a tam jest, on ma naprawdę solidną armię, która w dodatku jest, doskonale zna możliwości bojowe armii rosyjskiej. I to jest bardzo ważny argument. A właśnie na Ukrainie to nie ma z kim rozmawiać, bo Ukraińcy pokazali nam już, że są narodem, który nienawidzi Polaków. Ja to widzę codziennie w Lublinie, dużo Ukraińców. Sięgnęli po tradycję banderowską, która dla nas jest nie do przyjęcia. Czy uważam, że ten obecna ekipa w Kijowie robi wszystko, co może, żeby nigdy nie było żadnej współpracy z Polską i widać, że to jest projekt taki jawnie proniemiecki teraz. Zresztą oni mają z drugiej wojny światowej bardzo dobre tradycje, znaczy dobre w cudzysłowie, tradycje współpracy z, z Niemcami. Przecież to wbrew temu, co mówił minister Schetyna, to wcale nie Ukraińcy wyzwalali Oświęcim, ale Ukraińcy byli tam strażnikami. I niech pan Schetyna nie opowiada nam bajek, że to jacyś byli nasi przyjaciele. To właśnie niestety, mówię z bólem, Tak zwane demokratyczne siły ukraińskie sięgnęły po tą legendę banderowską. Wcale nie z głupoty, tylko myślę z perfidii, bo jednak oni nie chcą być naszymi braćmi i z tego trzeba wyciągnąć wniosek.
Ja, ja to myślę, że tych czerwonych komunistów trzeba wyciepać. Najwyższy czas. No. Trzymajcie się, Piotrkowianie.
Ja się tak odniosę do tych komunistów. E, przypomnę tutaj przypadek historyczny, jak zrobili na Czechach i na Czechosłowacji, dawnej Czechosłowacji. Tam zrobili po prostu czystkę. Komunistów wyrzucano, e, nie dano im dziedziczyć stanowisk, wrzucano ich do pierdla, z- zabierano im wszystkie emerytury, tam nie było możliwości, żeby oni zatrzymali swoje dawne stanowisko, nie było jak, bo byli po prostu zdrajcami ojczyzny i tego się trzymamy.
W Polsce jest trudniej, bo dzisiaj nie ma takich komunistów, jak to kiedyś tych, co to z Rosji przyjechali, tylko teraz są Europejczycy. Ten projekt jest o wiele groźniejszy, bo czym, co było istotą komunizmu? Po pierwsze, zlikwidowanie państw narodowych. Po drugie, zakwestionowanie duchowości człowieka, czyli religii. Po trzecie, odebranie ludziom majątków. I po czwarte, uderzenie w najbardziej fundamental, fundamentalną instytucję, czyli w rodzinę. I o ile to się nie udało komunistom, bo bądź co bądź to byli prości ludzie, którzy jak już doszli do władzy, to zaczęli gromadzić majątki, to już nie chcieli likwidować własności prywatnej, zaczęli dbać o własne rodziny, czyli nie kwestionowali rodziny, bo to, bo to ich dzieci i wnuki teraz rządzą, tak? Czy wreszcie chcieli mieć czym rządzić, czyli nie, nie likwidowali własnych państw. A jeszcze potajemnie do tego chrzcili dzieci po, po kościołach, ci dawni milicjanci, to wszyscy wiedzą. Czyli ten projekt polityczny im się w ogóle nie udał. Gorzej jest teraz, gdy tak naprawdę Unia Europejska stała się projektem takim, kontynuacją tej myśli, no bo tutaj likwiduje się państwa narodowe, po drugie odbiera się własność, między innymi w sposób, o którym mówiłem, przez system ubezpieczeń, system podatkowy, kwestionuje się tradycyjny ład przez prowadzenie tej polityki genderowej. No i to jest już uderzenie w, w nasz styl życia, który był ostoją i zawsze ten styl życia powodował, że zachowaliśmy jakąkolwiek jeszcze więź w małych społecznościach, tworzyliśmy większą, taką jak państwo. Czyli projekt Unia Europejska jest o wiele bardziej groźny, ale nie mówię, że nie można z nim walczyć. Można i trzeba, bo tam też są tylko głupi biurokraci, którzy mają swoje słabości, w zasadzie terroryzują swoje społeczeństwa, które są już tak ogłupiałe, że w zasadzie jakiś instynkt samozachowawczy często potraciły. I najczęściej nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, w takich mniejszych miejscowościach, nie w tych wielkich miastach, jeszcze żyją normalni ludzie, którzy potrafią wiedzieć, co jest najważniejsze. Mają tak zwany zdrowy chłopski rozum, nie pozwalają się zrobić w konia tym cwaniakom z wielkich miast. I my też, myślę, mamy to, to zadanie do spełnienia, żeby odbudowywać y, Polskę właśnie od dołu, od małych miejscowości. Dlatego dla mnie dużą satysfakcją jest to, jak jeżdżę po Polsce, to że akurat w Polsce powiatowej tworzą się struktury ruchu narodowego, że się ludzie organizują, że wiedzą, że nie mogą liczyć na Warszawkę, bo to tam trzeba zrobić im porządne wietrzenie i lewatywę. Ta Warszawka nas wiedzie ku upadkowi, a taki Piotrków, Lublin, nawet mniejsze miejscowości są nadzieją na normalność. To jest naturalne środowisko człowieka.
Ktoś jeszcze chciałby coś zapytać?
E, Pan Zbigniew Stonoga, co pan może powiedzieć o tym człowieku i czy w ogóle jest możliwa jakaś współpraca, czy potrzebna, czy cokolwiek?
No to taki mamy problem, bo kilku panów, którzy byli raz na Marszu Niepodległości, od razu chce być prezydentem.
Stonoga to K N P? Gdzieś tam się kręcił.
Jak ja bym chciał być prezydentem z listy każdego ugrupowania, na którego manifestacji byłem, też był prezydentem Europy albo i wszechświata, a wcale mi to do głowy nie przyszło. Muszę Państwu powiedzieć tak, że ja akurat mam za sobą ponad dwadzieścia lat działalności społeczno-politycznej na własny rachunek. Zaczynałem w ruchu trzeciej Rzeczpospolitej po tym, jak odwołano rząd Jana Olszewskiego. To starsi pamiętają tą nocną zmianę. To było naprawdę tragiczne wydarzenie, gdy obalano rząd w nocy. Potem byłem siedemnaście lat w Unii Polityki Realnej. Potem związałem się z obozem narodowo-radykalnym, czyli ruchem narodowym już. W zasadzie pierwsze działania na własny rachunek podjąłem w okresie przedakcesyjnym, gdy prowadziliśmy taką działalność antyunijną. Tłumaczyliśmy Polakom, że wejście do Unii to nie będzie nic dobrego. I muszę Państwu powiedzieć, że miałem rację, nawet jest jeszcze gorzej niż myślałem. Także w zasadzie mam dobrego nosa do takich spraw, robiłem to zawsze na własny rachunek i wystrzegam się ludzi, którzy chcą zrobić karierę bardzo szybko. Uważam, że ludzie sprawdzeni są tylko tacy, którzy przeszli tą drogę organizacyjną od, od takich prostych rzeczy, rozdawania ulotek, organizowania spotkań, a potem w drodze takiego większego zaufania, które zdobywają, mogli mogą kandydować do wyższych funkcji. Natomiast co do pana Stonogi, nie chcę go w jakiś sposób krytykować, ale myślę, że za bardzo się pośpieszył z chęcią zrobienia kariery. Najpierw trzeba pokazać ludziom, że się potrafi pracować, tworzyć zespół ludzki, że, że ludzie przy jakimś liderze mogą się realizować, a nie są tłamszeni, że nie biorą góry jakieś małe ambicje, że, że ruch się rozwija, a przede wszystkim powinni stworzyć organizację. Bo proszę zwrócić uwagę na taki przypadek, jaki był y, związany z, z katastrofą smoleńską. Otóż w tym kontekście się mówi o tym raporcie z likwidacji W S I, który wylądował w sejfie prezydenta Kaczyńskiego. I niektórzy mówią, a gdyby prezydent Kaczyński to wyszedł z tym, to przeczytał mediom i oho, to by była rewolucja. Nieprawda. To był raport, w którym były nazwiska największych agentów i szpiegów, którzy działają w Polsce. I trzeba było mieć tak.
Służby, które by aresztowały tych ludzi, służby, które by ich przypilnowały, żeby nic się nie stało w areszcie, prokuratorów wojskowych, którzy by szybko sporządzili akt oskarżenia i sędziów. A potem ludzi, którzy by tych ludzi trzymali w więzieniu, żeby znowu im się nic złego nie stało. Tak? Tymczasem prezydent Kaczyński nie miał takiego narzędzia w ręku, dlatego ten raport wylądował w sejfie. Dlatego państwo musi mieć aparat złożony z uczciwych ludzi, pewnych, którzy mogą przeprowadzić taką operację. I tak samo ugrupowanie polityczne. To musi być pewien aparat ludzi ideowych, którzy potrafią coś robić przez wiele lat za darmo, pokazać, że są uczciwi, a nie przywiezieni w teczkach, tak? I jak będzie możliwość i potrzeba, żeby te śmiałe reformy zrealizowali w terenie, bo wiecie dobrze, żeby zlikwidować ZUS w całej Polsce, to też musi być nasz człowiek w zusie tutaj, tutaj, żeby te resztki pieniędzy nie przepadły w ramach likwidacji, żeby to nie było rozkradzione, tylko majątek, żeby był rozdysponowany w ten sposób, żeby i te limuzyny były też zlicytowane, żeby był jakiś kapitał, prawda, na emerytury. Czyli to jest majątek, który trzeba się zatroszczyć, a nie tak rozszarpać jak tą Polskę po, w czasie po okrągłym stole.